Siema, witam w kolejnym odcinku gry, której tak dawno nie było na kanale. Ostatnio zauważyłem, że harmonogram trochę siadł, bo miało być Minecraft Astroneer i tak naprzemiennie był dwa razy Minecraft, a teraz gram jak Astroneer, jak Fortsy. Ale cóż, no tej gry nie było, więc pomyślałem, że można sobie ją nagrać, bo może ktoś lubi fortsy i dawno nie było fortsów. Można sobie zagrać fortsy. Tylko teraz pytanie, na jakiej mapie? Fortsów, jeśli nie chce się przechodzić kampanii, to dosyć ciężko się cokolwiek nagrywa, no bo cały czas tylko tak naprawdę granie na równych mapach po prostu no może być trochę nudne, ale cóż. Myślę, że poleci na splita z architektem na hardzie, niech będzie. Jeśli chodzi o mody, ja będę nich włączał. Okej. Zacznijmy więc. Jak się w to grało? Ja nie pamiętam, jak się w to grało. Trzeba było siatkę wyłączyć. Ja nie pamiętam, jak się w to grało. A na harda poleciałem. Oj, będzie ciekawie. Wait, potrzebuję snajpera. Potrzebuję snajpera, potrzebuję... Przede wszystkim ja potrzebuję tutaj bardziej się... Przede wszystkim ja potrzebuję kolejnej kopalni, której nie wybudowałem. Bo teraz leci plus 9 tych... No, tych właśnie na sekundę. Dobra, już go pomęczę trochę. Ważne jest to, żeby męczyć przeciwnika, żeby on po prostu nie był w stanie nic robić. O wait, on tam ma już przeciwlotniczą. No, bo właśnie mu rozwaliłem przeciwlotniczą i bardzo dobrze.
Kurde, czasem sobie gram w Oxygen Not Included i tam się trochę kojarzę prawym przesuwa kamerą, dlatego prawym przesuwa kamerę, więc czasem mnie się będzie mylić. Co dodatkowo utrudnia mi rozgrywkę. To się nie uda. Okej. Nie, to jest niepotrzebne. Tutaj najlepiej tak po środku budować, bo wtedy to jakby... No architektem nie jestem, tak? Ale wydaje mi się, że skoro on tak buduje, to nie jest to aż tak bezsensowne. Skoro on tak buduje, a jest na hardzie, to może mieć dość duży sens. Dobra, trzeba jakieś tutaj warsztaty i inne takie rzeczy iść. Tylko teraz chcę pójść przeciwlotniczą. Skoro jest to level z rakietami, zdecydowanie lepiej pójść przeciwlotniczą. Dobrze, trzeba zrobić teraz poziom z wiatrakami. Trzeba zrobić poziom z wiatrakami. Okej. Jeszcze go tam pomęczę, co tam. Ja to na szczęście nie są katakumby. Katakumby, jeśli ktoś nie wie, to jest mapa, na której grałem w trzecim odcinku Fortsów. Dobra, jest trzecia kopalnia. Możemy już budować przeciwlotniczą. Ja bym spróbował trochę polecieć do przodu, chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł. I tutaj bym spróbował tą przeciwlotniczą wybudować. Dobrze. I sobie będzie tutaj, ale to zabuduj. Ja myślałem, że to by automatycznie zabudowało, gdybym miał materiały. Okej, da radę. Tylko teraz, żeby się wybudowało, zanim on wpadnie na jakiś głupi pomysł i mi tutaj wystrzeli serią rakiet. To by nie było kolorowe. Ja się będę musiał tego snajpera przeciwpancernego ogarnąć. Do tego bym potrzebował Upgrade Center. I teraz czy iść w Upgrade Center, czy iść w kanony i tak dalej.
Bo to jest dość... Bo to jest dość ważne. Jak to wygląda? Dobra, spróbuję Upgrade Center. Najwyżej będę żałował. Idę w Upgrade Center. Jak prawdopodobnie najgłupsza decyzja w moim życiu, ale co tam. <laughs> Czasem trzeba podjąć jakąś głupią decyzję, żeby później doceniało się to dobre, czy coś, nie wiem. I to jest totalna głupota. To ja właśnie powiedziałem i to nie ma absolutnie żadnego sensu. Skąd on strzela? On stamtąd gdzieś strzela. Dlatego trzeba sobie ogarnąć przeciwpancernego. Nie ma tak dobrze. Nie ma. No i gdzie ja to mam zamiar zmieścić? Tutaj coś będzie, więc ja to już zabuduję w taki sposób. Czy ty możesz przestać? Czy możesz z łaski swojej zaprzestać swoich działań? Dobra, teraz tak. Kanony czy lasery? Chyba laser będzie sensowniejszy, jak on się tak buduje dziwnie do góry. Nie, mój fort, a jego fort, no to... Okej, jest upgrade center. Mogę teraz postawić gdzieś drugiego snajpera. Niech tu będzie ten przeciwpancerny. No, człowieku, czy ty możesz przestać? No, człowieku, to bot jest. Nieważne. Przestań. Ja tu stawiam ziemniaki, nie ma tak dobrze.
I gdyby mu tam, kurde, strzeliło coś, trafiło, nie wiem. Przestań! Ziemniaki mi zniszczyłeś. O nie, on tam ma podwójny ten, podwójny. Gdyby się szybciej. O, dobra, lakier. Stawiaj! Byle gdzie. Nie niszcz mi ziemniaków. To jest niemiłe. Stop. Nie niszcz ziemniaków. Zabraniam niszczyć ziemniaki. To jest karalne. Niszczenie ziemniaków jest karalne. Czemu on ma podwójny pancerz? Ja nie mogę. Zaraz mi cały fort po prostu się... Zdążył się zamknąć. Zdążył się zamknąć. Przynajmniej tyle dobrego. No i zablokował mi snajpera. Pięknie. Nie wiem, stawiać gdziekolwiek. No akurat mi ten zabrakło tego, no. Tam słyszałem, że coś się przeładowało. To nie podobał mi się ten dźwięk. Jeśli na te dźwięki są nawet dobrze zrobione, nie o to mi chodzi, ale ten dźwięk oznacza bardzo złą rzecz. To nie jest takie proste. To można oglądać i to się wydaje, że to jest proste, ale believe me, nie jest. Tutaj te poziomy trudności rzeczywiście są dobrze wyważone. Że easy jest rzeczywiście easy, normal jest normal, a hard jest hard. No, pięknie. Dobra, ale nieważne. Już go tak jakby czymś zająłem. Co on sobie odbudował. No i już nie ma.
Dobre jest to, że to jest bot i on zawsze będzie budował tak samo. On nie będzie szukał innych rozwiązań, jak jakieś nie będzie mu wychodzić. Więc on tam może cały czas stawiać sobie tego shotguna. Ale ja mu będę za każdym razem tego shotguna niszczył i tak to będzie wyglądać jak każdym, jakby no, cały czas. A gdybym ja mu shotgunem tak zaczął strzelać, zobaczę, czy będzie mu tak przyjemnie. Ulepszę sobie rakiety i teraz sobie pogadamy dopiero. Tego niech upgrade'uję jeszcze. O, upgrade'uję. To sprawa tylko jedna. Ja mu znowu strzelę w tego shotguna. Słusznie. Bo to trzeba naprawdę uważać na te shotguny, bo jak umie się z nich korzystać, jeśli umie się z nich korzystać, to one są naprawdę OP. Nawet zbyt, zbyt OP. Ale to trzeba właśnie, tak jak już mówiłem, umieć z nich korzystać. Dobrze, materiały i proszę ja ciebie. Przestań. Shotgun. Ten snajper będzie cały czas wycelowany w jego shotguna. Jego shotgun jest tak jakby bardziej skoncentrowany w jednym miejscu. Co ja mu zrobiłem? Co? Dobra, czekaj, bo to... Okej, zniszczyłem mu w końcu. Oj, ja mu mogę shotgunem strzelić? Mogłem. O nie! Idź stąd. Dobra, niech będzie ognistym. Nie. Ja muszę dobudować coś u góry. Shotgun. Pięknie, shotgun jest strzelony. Co ci znowu przeszkadza? A to ci masz snajper? On nie ma snajpera. Czemu? Czemu nie ma snajpera? Ja uchnąłem tego snajpera? Serio? Dobra, to niech tu będzie snajper. No, to pięknie go Gdybym grał z człowiekiem, to bym tutaj inaczej, to bym tak nie zrobił, ale to jest bot, on jest... No inteligencją on nie grzeszy. Coś się tutaj... O, dobrze. Już jak odsłoni przeciwlotniczą. Dobrze. Chodziło o to, że jak odsłoni przeciwlotniczą, to mu strzelę. Więc będą jakieś tam... No nawet jak nie dotrze ta atomówka, to i tak... Zapomniałem o shotgunie. Typie, naprawdę. Aż dziwnie jest mówić typie do bota. O nie! Moja budowla już powoli siada. I ja to widziałem, tak? Ja to widzę, jak tam... Ja bym to usunął, bo z materiałami akurat problemu nie mamy. A tu bym umocnił. Bo jak już wspominałem, architektem nie jestem, ja buduję po prostu beznadziejnie, tak? No jakim cudem jego to nie trafiło? Naprawdę? Okej, coś takiego i on tam jest już trochę ogarnięty na jakiś czas. Na jaki? Tak więc... Gdzie teraz wybudować coś? Nie wiem. Ja potrzebuję go czymś jeszcze pomęczyć. No, świetnie. Ja po prostu... Nie, ja umiem budować, nie? Tylko mi się nie chce dobrze budować to. Wait, mogę wybudować tutaj do tyłu i tutaj właściwie stawiać te wszystkie rzeczy. I tutaj stawiać. Czy ty możesz przestać? I tutaj mogę stawiać te wszystkie rzeczy na działka i tak dalej.
Tylko pytanie, gdzie ja mam na przykład zmieścić to. Nie masz tego shotguna? Nie masz tego shotguna? A masz dalej shotguna, bo to było wykierowane w zupełnie inne miejsce. Dobrze. Teraz nie masz już shotguna. Czy ja ci mogę w końcu przeciąć tę budowlę tak, żeby to cokolwiek dało? Co ci przeszkadza to ci? Okej. Pięknie. Teraz trafiałem w to samo miejsce. Okej, on się ledwo trzyma. On się ledwo trzyma. Chyba te ziemniaki nie dają za dużo. Shotgun. Nie miał jeszcze. Ale zawsze lepiej strzelić niż nie. Właśnie to jest, że tutaj trzeba budować dobrze od samego początku. Nie, to nie można się w środku gry obudzić, że o, muszę budować inaczej. A ja właśnie tak często robię, przez co wychodzą bardzo słabe budowle i na przykład mam problem z zmieszczeniem lepszych broni. Tak się ucichło. Pięknie.
Zobaczmy. Aha, on tu budował. Okej. No, tak jak myślałem, że on tutaj ma tego miniguna. Okej. Slow motion. No tak naprawdę na slow motion najlepiej wyglądają lakiery. Ale już dało radę. Ja tu 23 minuty się z nim walczę. Kiedy to uciekło? <laughs> No cóż. To ja wam dziękuję za oglądanie. Postanowiłem, że sobie nagram taki film z Fortsów, bo dawno nie było. No z tego co wiem, jest mało polskich youtuberów, którzy nagrywają po ruskie. No i po prostu sobie nagrałem taki odcinek. No już, jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Na razie.